Witam Was w piękny, niemal wiosenny dzień 10 lutego 2014 roku. Dziś króciutko po pracy, korzystając z tego, że udało się wcześniej skończyć, wyjdziemy sobie na pole, zobaczyć, jakie też tu wspaniałości można upolować. Jak widać, miejsce jest fajne, przyjemne i spokojne. Na szlaku tutaj widoczny jest fajna, przyjemna i spokojna szlakowa, 200 na godzinę. A za chwilę powinny jechać fajne, przyjemne i całkiem spokojne dwa ICE. Zapraszam więc na krótką relację. Jak widać, ruch kolejowy dzisiaj dopisuje. To, co złapaliśmy, złapaliśmy w zaledwie 8 minut. A teraz przyjrzymy się pięknej niemieckiej zimie, która bardzo ostro w tym roku daje się nam we znaki. O, proszę, śliczny, puszysty meszek ładnie się nam na świeżo zieleni. No to jeszcze przelot flirta dla największego miłośnika tych maszyn. Ze specjalnymi pozdrowieniami od Fiore.